Witam. Dzisiaj trzecia i ostatnia część co do octu jabłkowego. To jest ten mały z tych resztek. I tutaj właśnie zajrzałem, tutaj to się nie udało. Ale nie udało się, nie że się nie udało, że było niedobre, tylko że postawiłem to w za ciepłe miejsce. I co się stało? Wyparowało wszystko. <laughs> Nie zostało z tego nic. Ale tutaj nic się nie dzieje, bo teraz to na dole można zdrapać. Jak zauważyliście, może są już suplementy takie z octu jabłkowego, które można używać w kapsułkach. To jest nic innego jak teraz taki wysuszony ekstrakt, który jest w tych kapsułkach. Czyli to można sobie troszeczkę z tego wydrapać, także można to zużyć i albo do szklanki wody znowu rozpuścić, albo do kapsułek można, jak ktoś ma taką maszynkę, żeby kapsułki zrobić. Także to akurat w za ciepłym miejscu postawiłem, bo za mało wody, nic z tego nie zostało. Ale jeszcze nie jest do wyrzucenia. Tutaj. Zobaczymy, co tu. No, tu jest lepsza sytuacja. To aż w takim ciepłym nie stało. Także tu mamy ocet jabłkowy. Pomimo, że było przykryte, i tak jeszcze jakieś muszki owocówki wpadły do środka, widzę. Jedzie octem ostro, aż no się kręci. No i teraz sobie to przecedzamy. Widzicie, jest piękny ocet. A tutaj co widzicie, te białe, to są właśnie te mikroby, które nam robią ocet. Teraz jeżeli chcecie, możecie od razu to zostawić i przykładowo do następnej porcji, jeżeli robimy od razu następny ocet jabłkowy, można to wrzucić do środka i zostawić, bo to są bakterie, które to wytwarzają. Także to jest super. Także nie trzeba tego wyrzucać. No ale jak nie robimy octu, no to wiadomo, można wyrzucić. Teraz to odcedzony. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj ocet jabłkowy nieklarowany, czyli najlepszy. Taki nieklarowany, bo te klarowane to wiadomo, tam już unika się z tego. To by można było jeszcze przez szmatki przerobić i tak dalej, żeby to wyklarować albo odstawić, żeby to opadło, ale nieklarowany ogólnie jest najlepszy. Także tyle co do tego. Co tu jeszcze? No i teraz sobie to przelać po prostu w buteleczki, no i gdzieś można w chłodne miejsce odstawić i mamy zapas. No. To jeszcze drugi baniak też się udał. Jeszcze go nie przecedziłem, ale już nie ma miejsca tutaj. Drugi też się udał, to samo. Także zaraz tego też przecedzę i pójdzie to wszystko w buteleczki i mam zapas gotowy, własny zrobiony. Praktycznie z odpadów jabłek, które nie były potrzebne. Także tyle na dziś. Pozdrawiam wszystkich.